Nagrywa się już tak? O, dobra. Witam was w kolejnym odcinku, dziś z wujkiem ogarniamy kombajn na żniwa.
Dokładnie tak. Dobra, młody. Możesz wziąć szlaucha i go umyć.
No dobra, to już lecę po wąż. No a powiem wam, że już bardzo ciepło jest i taka pogoda idealna na pracę w polu. Tutaj obmyjemy trochę silnik, a później resztę. Tą kratkę też, bo ona cała w kurzu. Już wszystko umyłem, a ty co robisz?
Tutaj jeden pasek wymieniłem, bo pamiętasz, jak w tamtym roku była awaria kombajnu.
A co ty, wujas, taki zdenerwowany?
No bo tam jeden pasek pękł, ale na szczęście mam zapasowy.
No pamiętam.
To teraz właź na górę, bo będziemy odpalać.
Dobra. No dawaj. Nie no, wuja, działa elegancko. No to co?
Niech on sobie pochodzi chwilę. A teraz zejdź, bo jeszcze header będę włączał.
No dobra. No to dawaj. Nie no, na moje oko to dobrze chodzi. Jeszcze wam pójdę pokazać Zetora, bo jest w trakcie remontu. Jak widzicie, ma już pomalowany cały korpus. I będziemy jeszcze zakładać szybką skrzynię biegów.
Tak właśnie wygląda. Już znalazłem ogłoszenie na maskę do niego, a więc pewnie jutro będę jechać. Koła też będę malować na ten sam kolor co maskę i błotniki. Tak wygląda cała hydraulika z tyłu. No to co? Przejedziemy się. Środek też już cały ogarnięty. W słońcu wygląda jeszcze lepiej. Tak ładnie słychać, jak wchodzi na wyższe obroty. No dobra, to już go odstawimy. No więc mówię, będzie zakładana szybsza skrzynia, to wtedy będzie jeździł szybciej niż rakieta, hehe. No i co? To by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeżeli tak, to dajcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem i oglądajcie następne filmy. Ja się z wami żegnam, do następnego, cześć.